A więc piosenka dla ciebie to Weekend, ona tańczy dla mnie. Czy znasz słowa tej piosenki?
Dobra. Dobra.
To puść sobie beat i zacznij śpiewać.
Komputer postawiony na traktorze.
Co słyszysz? Że siebie słyszysz, tak? To moment.
To jest echo.
Ja sobie na przycisk dam, bo ja nie mam słuchawek teraz. No nie ścinaj się, śmieciu. Playback? Nie tu. Push to może być. Dobra. Dobra, ja jestem na przycisk już, nie? I jak będziesz gotowy, to zaczynaj.
Po zaśpiewaniu zapraszam na stragan B9.
Beka, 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 beka. <laughs> Spoko, dzisiaj wolno. <clears throat>
A nie ma nic, ile mam lat i...
No to potem, jeżeli zdasz ten śpiewanie.
A to wiesz, to jest taka sprawa, że to musisz najpierw taką,
A reklama leci na YouTubie. Czek.
słuchaj, musisz najpierw zaśpiewać, nie? My sprawdzamy dokładnie twój głos, dogłębnie i później decydujemy, czy przechodzisz dalej.
Przechodzić do drugiej części rekrutacji.
Dokładnie.
Już?
Już.
Włącza. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem. Nie porwę ją. W sercu schowam na dnie. O.
Kurwa, jedna.
Ja uwielbiam ją. Ona tu jest.
I tańczy dla mnie, bo...
Tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem. Nie porwę ją. W sercu schowam na dnie. O, o, o. O, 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 o. O, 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 o.
Dobra, o.
W oczy me. Ciemność. Jedno. Miłość. Życie. Nic się nie zmieniło. Oho, ja pragnę jej, jej. Ona jej, jej. O. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem.
A i ten, nie patrzcie.
Porwę ją, w sercu schowam na nie. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest. Tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem. Nie porwę ją, w sercu schowam na dnie. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o.
O, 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 o. <laughs>
O, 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 o. Koniec.
To jest tak, że teraz Mildeven zdecyduje o dalszej części, a ja ZW na chwilę.
No i co?
Jak dla mnie niestety nie znasz za dobrze słów.
Microphone muted.
Tab.
Nie, i bardzo cię przerywało, więc ja jestem na nie.
Ej no.
A sketch ty? Tak.
Ale dobrze gra w Minecrafta. Nie no, dobrze gram, no.
On zdecyduje, czy cię weźmie do All for You.
Bo ja bym chciał, no dobrze gram, ogarnięty.
Microphone activated.
Ale źle zaśpiewałeś.
Ej, wybacz mi, nie? Ale no niestety to nie ja decyduję, to Mildeven jest założycielem tej gildii i...
Ale on powiedział, że ty.
A ja nie mam takiej władzy.
Ja też nie.
A i co?
No więc
Nie wiem.
No.
niestety. I tak to było za słabe, żeby się dostać do jakiejkolwiek gildii. Dziękujemy. Dobranoc.
Jebę.
User left your channel.
Nara.
Siema.
User left your channel. Channel switched.
<laughs> Ej, czujesz to? Pozdrów widzów i wrzucam na YouTube'a zaraz.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Dobra, moment.
Microphone muted.
Co?